I know who you came here to see. If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do.
Z tej strony drifterski 11. Taki miły przypadek. Jeździliśmy sobie na lotnisku w Białej Podlaskiej i patrzymy, wieża otwarta. Do tej pory nie wiedzieliśmy, że jest otwarta. Także spróbujemy do niej wejść. Słyszymy jakieś głosy, ktoś jest na górze. No i zobaczymy, co da się nagrać. Tutaj łabej. I idziemy, dobra. Ej, czekaj. Ej, może jakoś zastawimy te drzwi, co? Weź ten pachołek. Jeden. <laughs> Jak coś, to będziemy uciekać. Trzymaj, trzymaj drzwi. I zostawiaj je, zostawiaj. Git. Chodź. Chodź. Co? No i normalnie, Jezu. Dobra, no idź. Halo? Jest tam ktoś. Dzień dobry. Tak, będziemy nagrywać. Pan nam pozwolił pochodzić na tym piętrze. No i popatrzymy, co tutaj było kiedyś. Tu pozamykane, to nawet nie będziemy wchodzić. No tak, no robią tutaj państwo, tak? Jak widać tutaj. Kurczę, nie wiem, czy tutaj można chodzić, bo taka podłoga. O Jezu, już myślałem, że się zawalę. No. Co? No bo tutaj tak jest, no. Pozaplombowane drzwi są, no nic się nie dziw, nie? Tutaj kolejne drzwi, tu chyba płytki dopiero kładą. Słyszysz? Tu chyba kładą dopiero te. O Jezus Maria. To jest lotnisko Biała Podlaska. Kiedyś tutaj było wojsko. Nie będziemy wchodzić do poszczególnych tych, no bo... Idziemy na górę. Dawaj, dawaj, otwieraj. Kurwa, zamknięte. Lipa. Zamknięte, wychodzimy stąd. Widzimy się po cięciu. Dobra, idziemy do następnych pomieszczeń.
No fajne lotnisko było kiedyś. Biuro radia, BTO, szef służby Wyzatu. Biała Airport, kierownik lądowiska. Fajnie tu. Patrz. Kurczę, jak tu wszystko zadbane jest. Patrzcie, jakie zdjęcia stare. Telewizor, kanapy różne. Fajnie. Wszystko jak tu zadbane jest. Jak tu jest zadbane wszystko.
To źle?
Szpala. No właśnie ładnie. Tak się prezentuje za szybami. Ładnie, ładnie zadbane. Tutaj pan nas wpuścił. Teraz pan sprząta troszeczkę. Także widzimy się po cięciu. Tutaj kolejne zdjęcia jakichś lotników w samolocie. Tak się jeszcze prezentuje zza okien. Napis Polskie Linie Lotnicze LOT. Polish Airlines. Nie wiem, czy poprawnie to piszę. Aeroklub PL LOT. Dobra, idziemy dalej. Wszystko. Tutaj mamy kolejne pomieszczenia. Dobra, szybko, fastem, fastem. Weź nie biegaj, bo pobijesz, typie. Kuźwa. Może dawaj do wieży. Widzimy się po cięciu. Otwarte, otwarte. Otwieraj. Ty to odstawiałeś. Stój, stój. Patrz. Wieża. Jesteśmy na wieży kontroli lotów. Uważaj, bo tu jest niestabilny ten. Tutaj mamy nawet zostaw odbiornik. Jakiś. Ale się ssapałem. Dobra. <laughs> Dobra. Tutaj tak fajnie się prezentuje. Jakby co, to jest opuszczone lotnisko w Białej Podlaskiej. Także polecamy tutaj przyjść. Boże, to jest otwarte. Dobra, widzimy się po cięciu, jak będziemy w następnych pomieszczeniach. Tutaj byśmy weszli, ale jest zapadnięta podłoga, więc nawet nie ma sensu wchodzić. Widzimy się po cięciu. Dobra, wychodzimy, nagraliśmy wszystkie pokoje. Chodź. Co, ty też robisz zdjęcia? Dobra. Wychodzimy. Tak się prezentuje to z zewnątrz. Byliśmy tam na samej górze. No pan nas niestety wyprosił już, bo poszliśmy pod zakazem na wieżę kontroli lotów. Ale jeszcze spróbuję wejść do piwnicy, tak, powiedz coś o tym.
Piwnicy. Chodzimy do piwnicy, jest tam bardzo duża przestrzeń. Także.
Zajebiście. Łobej wchodzi pierwszy. Myślałem, że zamknął. Bijaj, czekaj, ja potrzeba drzwi, jak coś będziesz uciekał. Robię cięcie. Nie udało się nam wejść, bo typcio schodził. Ale zaraz jeszcze spróbujemy. Idziemy obejrzeć tutaj z zewnątrz tę piwnicę. Widzimy się po cięciu. Myjemy rowerek za darmową wodę z lotniska.
O ja! Czekaj, już, już, już.
Ha?
Cicho, bo słyszałem jakiś huk. Kurwa, co ty robisz?
Rowerek. Weź. Rowerek umyty z lotniska, woda.
Kurde, wyłączona wskutek wzrostu temperatury.
Dzięki.
To się włączyło.
Łobejek sam próbuje wbić do piwnicy. Jeżeli będzie czysto, to ja do niego pójdę, ale ja nie mam po co iść z kamerą, bo mi jeszcze telefon wypadnie. Po cichu. Typie! Weź sobie zastaw pachołkiem, bo jak będziesz uciekał, pachołkiem sobie zastaw. Co za zjeb.
Dobra, cześć.